Oddany do użytku w zeszłym roku puławski skatepark już niebawem będzie areną zmagań miłośników powietrznych ewolucji. W sobotę 17 września na obiekcie przy ulicy Niemcewicza odbędą się ogólnopolskie zawody hulajnogowe i deskorolkowe. Przejazdy uczestników zawodów będą oceniane przez profesjonalnych sędziów. Prawo do startu w imprezie mają osoby dorosłe, a także dzieci i młodzież za pisemną zgodą rodziców, którą należy mieć ze sobą wypełnioną w dniu imprezy. Podczas zawodów nie zabraknie oprawy muzycznej, którą zapewni DJ Shudi. Wystąpi także puławski raper Maślany. Oprócz samego konkursu podczas wydarzenia zaplanowano także warsztaty z jazdy na deskorolce i hulajnodze, organizowane w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. Osoby, które chciałyby pokazać szerszej publiczności swoje umiejętności w stosowaniu różnego rodzaju trików na deskorolce czy hulajnodze, będą mogły zapisać się na listę uczestników w dniu zawodów od godziny 10. O tej samej porze rozpoczną się też warsztaty dla tych, którzy chcieliby zacząć swoją przygodę ze sportami ekstremalnymi. O 11:30 wystartują eliminacje do zawodów konkursowych. Zakończenie imprezy planowane jest około godziny 18.